E, dzisiaj prezentacja jednego z Federali, e, Viper, em, właściwie L C Viper L C. Weźmy sobie na przykład e, czerwony będzie potem. Użyjmy czerwonego później. Em, w następnym filmie. O, więc prezentacja Federala jest na Steady Burn, na Steady Burn, y, ustawiony. A, no i szczerze powiedziawszy, świ-, wydaje mi się, że świeci on lepiej, e, lepiej, e, niż, e, a, niż ten mój nieszczęsny Federal, e, podwójny. Może to jest kwestia koloru albo nie wiem czego. E, to jest nalepka. Dlaczego się ta ustać nie chce zrobić? Viper L C, Interior L E D Light Federal Signal Corporation University Park U S A, Blau. I tu jest ukryty przełącznik do sterowania patternami. I w poprzednim filmie narzekałem, że no jest, są inne te, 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 te patterny. Właściwie patterny są całkowicie inne dla pojedynczego i dla podwójnego. Jak ma się w dualu, to one są całkowicie inne. I ten rzeczywiście daje po oczach niesamowicie. Ten niebieski Federal, kurczę, nie wiem, albo ja mam jakąś super dobrą podróbkę z nalepkami, um, nie wiem, trzynaście, dwanaście, zero, y, rok trzynasty, nie wiem jak to jak odczytywać, czy to jest trzynasty rok, czy, czy to jest dwudziesty rok. Ym, nie wiem, te nalepki nie znalazłem na internecie, jak poprawnie odczytywać, czy to jest miesiąc, dzień, rok, czy to jest y, dzień, miesiąc, rok, czy to jest rok, miesiąc, dzień, czy, czy chuj wie, bo z Amerykanami nigdy nie wiesz. W każdym razie to nie jest Wama, to one będą na, na, na sprzedaj. E, to są, to są, to jest staw z, z U S A. Prawdopodobnie Wama będzie mieć trochę, trochę inne te, te tryby błyskowe, natomiast tu są normalne tryby błyskowe, takie jak, jakich się spodziewałem mieć w dualu. Em, nie wiem, czy tu widać, czy nie widać, widać mnie, nie widać. No nie mamy tej blendy, no i to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem diod, a, które one dają w tym trybie Solaris, tak? One się świecą. Się nawet nie wiem, czy, czy one nie powinny być tak do góry nogami. Chyba nie, chyba nie, chyba one tak w tą górę tak celowały.
Ech, nie mamy tego ryflowanego klosza, jaki, jaki jest w tej, w tej europejskiej wersji. Tam jest chyba dwadzieścia trzy czy dwadzieścia pięć trybów błysków, także przejdziemy sobie je wszystkie. Gdzie jest ten guzik? Tu jest ten guzik. E, także to jest nasze wyj-, wyjściowe. Oczywiście przytrzymując... Y, y, e, aha, teraz jest steady burn. E, przepraszam. A, ten jest szybszy, dobrze. Y, to jest nasz pierwszy wyjście. wyjście. E, pierwszy, pierwszy, pierwszy tryb błyskowy. Następny. On czasami ten guzik nie zawsze chce wbić ten następny, e, następny, e, następny błysk. Huh. Nie wiem, wydaje mi się, że dwa razy muszę kliknąć, żeby go przełączyć do przodu. To jest podwójny. Troszeczkę wolny, podwójny. No tak, muszę dwa razy kliknąć, żeby go przerzucić. To nie jest Viper, to jest, to jest L C. Yy. One wyglądają, ma, ma dokładnie te same tryby co Viper, ma dokładnie te same tryby, wygląd w ogóle, wymiary. Czym się to różni, wygląda w środku dokładnie tak samo, nie wiem. Ale jest, że niby jest starszy L C. Może tylko zmienili nazwę i tyle. Ale wygląda jak nówka i działa jak nówka.
To jest dziwny taki ten pattern, jakby miał dostać sraczki i się nie umie zdecydować. Taki bardzo, bardzo, bardzo nieregularny. Fajnie by był, wyglądałby w belce rzeczywiście taki amerykański pattern, taki nieregularny. O, i to jest pierwszy steady burn, że jak go wyłączę, to on będzie miał taki, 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 taki włącznik jak w świetlówce. Moja ekspozycja jest na minimum. I on ładnie świeci, naprawdę on ładnie świeci, przyzwoicie, bardzo przyzwoicie. A, ten jest Whelenowski, ale bardziej wolny. Teraz jest steady burn, że go wyłączę i on się od razu włączy. Tyle, nie? Także to była nas, nasza pozycja wyjściowa i znowu mamy wyłączone, nie ma nic, nie wyłączyłem na włączniku i jest, wracamy do, do Whelena, Whelenowskiego patternu, jak ja to nazywam, to jest najbardziej amerykański, e, amerykański e, tryb błysku. E, w następnym filmie, bo ja tu mam w ogóle cztery, cztery druty, e, w następnym filmie będzie czerwony i potem po, zobaczymy funkcję synchronizacji, jak, jak, jak one działają y, ze sobą, bo można je połączyć we dwa y, i, i one po prostu będą działać sobie razem, także to jest, to są funkcje, których się nie spotyka w Polsce w ogóle, ale mam te cztery kabelki, y, dwa do powera y, i, i, i to są te synchronizacje. Tu się nie zmienia, nie zmienia trybów błysków jak w większości przez kabelek tutaj. Tryb błyskowy jest tutaj ukryty pod nalepką. Także Viper L C a from Muurikka. A stan bym określił na takie mocne siedem, siedem i pół, osiem na dziesięć. A oczywiście tutaj jest nalepka srebrna, żeby po prostu odbijać, odbijać światło jeszcze pod, pod tym kątem. Także yy, spoko to wygląda. Yy, fajnie jest. Yy, no to także do czerwonego.